Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Jak rodzice w taki modelowy sposób, zakładając, że mamy taką sytuację, że oni wiedzą, że mają dziecko z W W O, e, mogą wspierać takie dziecko podczas tego dobrego dzieciństwa, o którym wspomniałaś?
To może powiem, bo ja właśnie tak ekspertką aż w tematach dziecięcych nie jestem, ale akurat ostatnio, dosłownie kilka dni temu widziałam badanie. One polegało na wyrażaniu emocji i po prostu jakby zarządzaniem własnymi emocjami i tam wynik był taki, że rodzice, którzy wspierali dziecko jakby w tych przeżywanych emocjach, no to te dzieci były dużo bardziej stabilne i dużo lepiej sobie radziły, te wysoko wrażliwe, a te, które jakby miały taką, jakby nie miały przyzwolenia, czy nie wiem, czy to nie chodziło o przyzwolenie, czy to po prostu było takie niedopuszczanie do przeżywania pewnych emocji, nie radziły sobie po prostu tak emocjonalnie, nie były tak stabilne, więc przede wszystkim te przeżywanie emocji ze swoimi dziećmi, no to tutaj jakby rodzice są takim trochę drogowskazem. No też takie, jakby to powiedzieć, dostosowywanie warunków, ale chodzi o to, że jeżeli dziecko komunikuje, że gdzieś się czuje niekomfortowo, to gdzieś te przygotowania do tego przedsięwzięcia, żeby może były bardziej delikatne, bo może powiem coś kontrowersyjnego, ale ja uważam, że osoby wysoko wrażliwe to te, które nie, nie pasuje takie powiedzenie, co nas nie zabije, to wzmocni, bo nas nie wzmocni. Jeżeli będziemy wpychać dziecko w, w myśl zasady o przyzwyczai się, no to, to może ono dostosować swoje strategie do przetrwania w danym jakby miejscu czy w danych okolicznościach, ale ta trauma pozostanie i potem wbrew pozorom to dziecko może być bardziej wycofane i jeszcze częściej rezygnować, a nie dlatego jakby niekoniecznie musi być tak, że o, przeżyłam to, to przeżyję kolejne, bałam się niepotrzebnie. Takie wnioski mogą nie być w naszej głowie, tylko że to było, może być bardziej ten wniosek, że to było dla nas tak ciężkie emocjonalnie i obciążające, że okej, zaadaptowałam się, bo tak potrafimy, ale ja już więcej nie, nie chcę przez to przechodzić, więc yy, ja bym na to właśnie zwróciła uwagę, żeby tak nie pchać, yy, że bo czasami nie, ja wiem, że to rodzice nie robią celowo, chcemy dla naszych dzieci jak najlepiej i myślimy, ja wiem, że moje dziecko sobie poradzi, a ono tak staje oporem, to chcę je wepchać. No to ja bym tego nie robiła. Raczej tutaj bym uszanowała, bo to właśnie może przynieść odwrotny skutek. Nie, dziecko nie musi być, nie dojść do tego wniosku, że okej, no to niepotrzebnie się bałam, to kolejnym razem już się nie będę bać. Tylko jakby te nieprzyjemne uczucie może jednak wygrać w tych wspomnieniach, czy potem w kolejnych strategiach.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.